Cholerny kryształ!
Postanowiłaś nas wysadzić?
Geralt, nie jestem w nastroju na żarty, zwłaszcza słabe.
Co cię gryzie?
Niech pomyślę. To był już trzeci kryształ, który pękł. Minął już tydzień, a Lambert wciąż zbiera się, żeby załatwić to, o co prosiłam. Vesemir na złość robi remont pod moim oknem i zaczyna walić młotkiem wraz ze wschodem słońca. A Eskel zamiast polować na widłogona pojechał chyba na grzyby.
Chłopaki, cóż, chyba mają do ciebie trochę żalu.
Niby czemu?
Ponieważ nie chcesz zdradzić, jaki właściwie masz plan. Zamiast tego traktujesz ich jak popychadła. Zresztą nie tylko ich. Ja czuję się podobnie.
Wszystko wytłumaczę, jak przyjdzie na to pora. Może najpierw skończmy z przygotowaniami.
No dobrze, to co mam zrobić?
Przede wszystkim pomóż Eskelowi i Lambertowi. Jeden miał dla mnie zdobyć płyn rdzeniowy widłogona, drugi naładować filakterium mocą żywiołów. I efektów jakoś nie widać.
Pogadam z nimi. Coś jeszcze?
Tak. Jest jeszcze...
No dobrze, to co mam zrobić?
Przede wszystkim pomóż Eskelowi i Lambertowi. Jeden miał dla mnie zdobyć płyn rdzeniowy widłogona, drugi naładować filakterium mocą żywiołów. I efektów jakoś nie widać.
Lambertowi już pomogłem, zobaczę co u Eskela. Coś jeszcze?
Tak. Jest jeszcze jeden.
No dobrze, to co mam zrobić?
Przede wszystkim pomóż Eskelowi i Lambertowi. Jeden miał dla mnie zdobyć płyn rdzeniowy widłogona, drugi naładować filakterium mocą żywiołów. I efektów jakoś nie widać.
Eskelowi już pomogłem. Zobaczę co u Lamberta. Coś jeszcze?
Tak. Jest jeszcze jeden.
No dobrze, to co mam zrobić?
Przede wszystkim pomóż Eskelowi i Lambertowi. Jeden miał dla mnie zdobyć płyn rdzeniowy widłogona, drugi naładować filakterium mocą żywiołów. I efektów jakoś nie widać.
Już to załatwiłem.
O proszę, jaka proaktywna postawa. No to został jeszcze drobiazg. Jak widziałeś, mój megaskop szwankuje w dość spektakularny